Cześć wszystkim. Tak to się składa, że jak mamy coś nagrywać treningowego, to akurat jest to wyciskanie, więc zapraszam Was na drugi odcinek wyciskania leżąc. Zrobiłem 50 wyciskania jako rozgrzewkowego, jako wyciskanie rozgrzewkowe. Teraz będę chciał przejść do już specyficznej rozgrzewki. Przede wszystkim, żeby rozgrzać łopatki i mięśnie zaangażowane w całe wyciskanie, zarówno jako stabilizatory, jak i te motory napędowe. Sytuacja, gdy ćwiczę na siłowni, w swojej siłowni, niejednokrotnie obserwuję braki w poszczególnych elementach, ale bardzo dużym brakiem są braki w rozgrzewce. Są to schematyczne rozgrzewki powtarzane często jeszcze z WF-u, bazujące na krążeniach, wymachach, nic ukierunkowanego na trening siłowy. Trzeba wiedzieć, że trening siłowy stawia specyficzne wymagania i musimy do tego przygotować nasze ciało. Podniesienie temperatury jest jednym z elementów rozgrzewki, ale takie elementy jak ruchomość, stabilność, kontrola motoryczna, zwykle to jest pomijane, nie ma tego w treningach. Dlatego postaram się w opisie filmu podlinkować moje rozgrzewki, żeby każdy mógł wykonać i wdrożyć poprawny schemat rozgrzewki do swoich treningów. Do rozgrzewki używamy gumy bądź innych narzędzi. Dużo osób przed ćwiczeniami góry po prostu macha bezwładnie tymi łapami, bez sensu, bez celu. Nie o to chodzi w tym wszystkim, trzeba mieć specyficzną rozgrzewkę, bo są specyficzne wymagania. Tym specyficznym wymaganiem jest pozycja łopatki, jej ruchomość, stabilność i poprzez takie ćwiczenia, chyba nie będzie słychać teraz. I poprzez takie ćwiczenia możemy kształtować sobie, poprawiać ruchomość łopatki, ją wciągając w tył, możemy poprawić retrakcję i protrakcję, angażując przy tym zębaty równoległoboczny, czworoboczny. Mając ćwiczenia rozgrzewkowe wykonane, będę przechodził teraz już do bezpośredniej rozgrzewki na sztandze. Będę zwiększał obciążenia o prawdopodobnie 20-10 kg, tak by dojść do docelowego obciążenia. Czy to będą same jedynki. Zobaczymy, jak to pójdzie. W zeszły tydzień zakończyłem na obciążeniu 175 kg na dwa powtórzenia. Dziś będę chciał to przebić.
Tak jak i w poprzednim vlogu treningowym też się złożyło, że jest wyciskanie leżąc w mojej startowej wersji, czyli z pauzami, w szerokim chwycie. Metodyka, w której stosuję do głównych bojów, niejako nakazuje co jakiś czas wykonywać główne wersje w celu oceny postępowania, oceny progresu, czy ten progres jest. Jeśli jest, to postępowanie jest prawidłowe, więc po prawdopodobnie 9 planach treningowych postanowiłem sprawdzić tą wersję wyciskania. Metodyka Westside nakazuje co 3-4 plany to sprawdzać. Ja przez kwarantannę i przez dużą ilość pracy, którą musiałem wykonać, wydłużyłem ten okres niemal dwukrotnie, jednak myślę, że to się opłaci odpowiednim wynikiem. Rozgrzewka przebiega spokojnie, 120 kg teraz na sztandze, żadnych bóli, żadnych dolegliwości. Zobaczymy, jak to on dalej będzie pracować. Teraz już spokojnie co 10 kg progres, jedno, dwa powtórzenia z pauzą, zatrzymanie. Takie są założenia na dzisiejszy trening. Próbujemy zacząć pierwszą serię, pierwszą jedynkę. 180 kg. Zobaczymy, jak się będę czuł, zobaczymy, ile będę miał siły.
You love the way I look at you while taking pleasure in the awful things you put me through. You take away if I give in. My life, my pride.
W tamtym tygodniu lepiej to szło.
You got to think I'll never fall. You have to act like you're someone. You want someone to hurt like you. You wanna share what you've been through. To live what you love.
Szkoda, tak czasami bywa. 5 minut przerwy i spróbujemy jeszcze raz. Jeszcze raz.
Jeszcze raz?
O kurwa.
You love the things I say I'll do, the way I hurt myself again just to get back at you. You take away when I give.
Udało się 190 kg w drugiej próbie wycisnąć.
Jak to?
Miałem wielkie obawy, ale udało się dużo lepiej technicznie niż poprzednia próba. W poprzedniej próbie uderzyłem o hak Gdyż prawdopodobnie delikatnie zrotowało mi sztangę. Już nie było szans wycisnąć. Tym razem odsunąłem się z 5 cm dalej. Sztanga może i się zrotowała, ale ja odczuwałem płynnie, stabilny ruch. Jestem niesamowicie zadowolony. Gdy pierwsza próba była praktycznie na wykończeniu i byłem już dosyć zmęczony, odczuwałem moje mięśnie piersiowe już okrutnie nabite, a tu się mimo wszystko udało wycisnąć w drugiej próbie. Jest to 12,5 kg więcej od mojego rekordu na zawodach, a to prawdopodobnie jeszcze nie koniec. Także jeszcze chwilę. Wszystko można powiedzieć, droga do 200. Może w przyszłym roku się uda wycisnąć tą magiczną cyfrę, liczbę. Tak jak wspominałem, nie maksowałem 7-9 planów, już dokładnie nie pamiętam, od 7-9 planów, ale ta praca była ukierunkowana na poprawę środkowej i górnej fazy. Zawsze miałem problem z dociskiem, wypchnięcie, zablokowanie tych łokci, to było jakoś problematyczne. Teraz, jak widać, ta faza jest płynna, stabilna, bez żadnych zahamowań, więc mi się wydaje, że te 7-8 planów, które spędziłem wyłącznie na poprawie tej środkowej i górnej fazy, przynosi rezultaty i teraz jeszcze trochę ukierunkować chwilę na to wyciskanie, czy na środkową i górną fazę i teraz będzie już można rozwijać wyciskanie już w pełnym zakresie ruchu. Posiedziałem sobie z 10 minut, odpocząłem, trochę ochłonąłem i będę przechodził do dalszych ćwiczeń z treningu dzisiejszego. Dziś trochę tak w sumie symbolicznie, bo mam czwarty tydzień planu, jest to mój mezocykl, czas trwania mojego mezocyklu. Nagromadziło się dosyć dużo zmęczenia, a chciałbym od poniedziałku ruszyć z nowym planem już, także potrzebuję nieco świeżości. Nagromadziło się dużo zmęczenia, gdyż 4 razy w tygodniu, można powiedzieć, trenuję mięśnie czworogłowe, po 3 serie robocze. Zwykle ostatnia seria jest do załamania mięśniowego. Z powodu odnowy przepukliny w odcinku lędźwiowym musiałem zmniejszyć sobie obciążenie, zmniejszyć intensywność, ale dzięki temu podniosłem objętość i częstotliwość, przez co te dwa parametry bardzo dobrze wpłynęły na hipertrofię mięśniową. Przez 4 tygodnie pracowałem właśnie nad hipertrofią mięśniową mięśni czworogłowych uda. Tam zyskałem, myślę, 2-3 cm w obwodzie, jak za 4 tygodnie to jest bardzo duży rezultat. Te nogi są już bardzo napięte, więc dzisiaj nieco symbolicznie, tylko żeby je porozciągać.
I od poniedziałku ruszyć. Może to dziwne nieco, ale ja jako trójboista przy treningu mięśni nóg wykorzystuję alternatywy jako maszyny. Trzeba wiedzieć, że ćwiczenia wielostawowe powodują obciążenie osiowe, obciążenie, zmęczenie układu nerwowego. Ja nie mogę dużo tego zmęczenia tolerować. 3 serie wyciskania, 3 serie ciągów, 3 serie siadów. To jest maksimum praktycznie, co mogę zrobić przez cały tydzień. Jednakże na ćwiczeniach akcesoryjnych mogę sobie dobierać nieco większej objętości. Poczekamy na chwilę na miejsce do ćwiczeń, albo się podłączymy i będziemy ściągać na wyciągu drążek. Jest to akcesorium przede wszystkim do podciągania, gdzie podciąganie mam kierunkowane na parametry siłowe, 5 powtórzeń z progresem obciążenia. Tutaj tych powtórzeń jest 15, 20, zależy ile mogę zrobić. Nie ograniczam się do jednej liczby powtórzeń w akcesoriach, nie piszę 8, zwykle piszę zakres 8 do 12. Chcemy na akcesoriach wykonać jak najwięcej, jak najlepszej pracy. Jeśli czuję, że tak jest, to tak robię. W różnych ściąganiach bądź innych ćwiczeniach, gdzie angażujemy grzbiet, warto myśleć o tym, w sumie należy, trzeba myśleć o tym, żeby pracować z łokcia. Łokciem przeciągać, zależy hantle, sztangę, wyciąg, cokolwiek. Nie przyciągamy dłońmi ciężaru do siebie. Mięsień naramienny, przepraszam, mięsień najszerszy jest przyczepiony tu. Myśląc o tym, angażujemy mięsień najszerszy, myśląc o łopatce, angażujemy mięśnie wokół łopatki. Nie chcemy przyciągać bicepsem czy przedramionami w ćwiczeniach, które angażują grzbiet. Oczywiście ręce będą pracować jako synergiści, mięśnie synergistyczne, ale to nie jest główny mięsień targetowy w ćwiczeniach mięśni grzbietu. Można powiedzieć, że odcięło i koniec. Na sam koniec potrójna super seria, można powiedzieć dosyć kulturystyczny biceps, triceps i brzuch.
My life, my pride is broken. You like to think you're never wrong. You have to act like you're someone. You want someone to hurt like you.
Poprzednim razem, gdy nagrywałem ten dzień treningowy, też robiłem ćwiczenie na triceps. Tutaj zamieszczę link do tego. Tam mówiłem, że ta kontrola motoryczna tricepsów się zagubiła. Czułem, że obciążam ścięgno zamiast pracować mięśniem. Poświęciłem na to 7-8 planów, tak jak wspominałem, by tej kontroli motorycznej, tą kontrolę motoryczną przywrócić. To znaczy, może to dziwnie zabrzmi, ale o to chodzi, żeby przywrócić właśnie czucie mięśniowe. W izolowanych ćwiczeniach dla jednego mięśnia czucie mięśniowe jest stosunkowo ważne i chcemy, żeby ten mięsień pracował, a nie coś innego, na przykład ścięgna, tak jak to miało u mnie przy tricepsach. I prawdopodobnie tam triceps zrobiłem parę kilogramów, 7, 8 i to było na overhead extension. A teraz w innym treningu udaje mi się w tym ćwiczeniu wykonywać to 20 kg na 10 powtórzeń, także progres, można powiedzieć, jest ogromny, ponad 100% i w wzmocnieniu izolacyjnym tricepsów i barków jakby tam szukam właśnie poprawy, to tam leży ta poprawa, w wyciskaniu leży, gdzie 12 kg udało się dołożyć i poprawić fazę lockoutu, czyli od małych ćwiczeń, od małych rzeczy budujemy te większe rzeczy, z których możemy pobijać rekordy.
Forfeit the game before somebody else takes you out of the frame. Put your name to shame, cover up your face. You can't run the race, the pace is too fast, you just won't last. Forfeit the game before somebody else takes you out of the
Ja w swoim treningu traktuję mięśnie brzucha jako cały system i to dość globalny pomiędzy żebrami a miednicą, gdzie to jest coś na zasadzie podpór w mostach. To jest nasza wielka jedna podpora, która pozwala nam na transfer siły z nóg do góry i tak tir musi przejechać po moście, muszą być odpowiednie podpory, tak i mięśnie brzucha muszą stanowić odpowiednią podporę, żeby z punktu A do punktu B przenieść obciążenie. Tego tutaj prosty brzucha jest wymagany, potrzebny, ale to te skośne, cały system skośnych, poprzecznych i przepony pełni tą dominującą rolę.
Put your name to shame, cover up your face. You can't run the race, the pace is too fast, you just won't last, won't last, won't last, won't last, won't last, won't last.
Można powiedzieć, że to tyle na dziś dzisiejszego treningu. Jestem niesamowicie zadowolony, gdyż, tak jak mówiłem, w 2018 roku udało mi się wycisnąć 177 kg, by w grudniu 2018 naderwać mięsień piersiowy prawy. Powrót do treningów, do obciążeń chwilę trwał, dlatego w 2019 wycisnąłem 165 kg, czyli te 12 kg mniej niż rok temu, rok wcześniej. No a między 2019 a 2020 to jest 25 kg różnicy pomiędzy ostatnimi zawodami a tym maksem. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Na moim blogu jaktrenowaćzgłową.pl zamieszczam regularne wpisy odnośnie moich treningów od strony merytorycznej, w której opisuję swoje programowanie, dobór akcesoriów, dobór wariacji, problemy, z którymi się zmagam, jak je rozwiązuję. Macie całą wiedzę moją treningową przepisaną, przelaną na papier. Możecie czytać, możecie chłonąć dużo rzeczy praktycznych, także zachęcam nas na zaglądanie na strony. Tak samo planuję, mam przygotowane kilka wpisów bardzo fajnych odnośnie analizy poszczególnych przypadków moich klientów, dlatego zachęcam Was do subskrypcji kanału bądź do zapisania na newsletter, będziecie wiedzieć i mogli czytać na bieżąco mój blog. Dzięki bardzo.